Kochani, dzisiaj chcę poruszyć przy okazji zdjęcia, które pacjentka nam wysłała po zabiegu, dwa miesiące, powiek dolnych, chcę poruszyć yy, kąt boczny i zabiegi wykonywane w kącie bocznym. Od czego to zależy? Mówimy głównie o kantopeksji, bo niektórzy twierdzą, że u młodych osób nie ruszamy tego kąta bocznego, nie robimy kantopeksji. Są różne rodzaje kantopeksji i naprawdę nie warunkowałabym tego w zależności od wieku, dlatego że są różni pacjenci z różną kondycją powieki dolnej i kąta bocznego i na, na, naprawdę trzeba to rozpatrywać bardzo indywidualnie. Słuchajcie, tu bardzo obserwujemy dolną powiekę, w jakiej jest kondycji, czy jest bardzo rozciągnięta skóra, czy jest dobra kondycja tarczki powiekowej, czy kąt boczny, zwłaszcza więzadło boczne, czy jest luźne, czy dobrze napięte, jak wygląda ta szpara powiekowa, jaka jest kondycja mięśnia okrężnego, czy on tutaj nam ładnie trzyma, czy nie. Ja wczoraj operowałam pacjentkę, która wyglądała tak, jakby miała odcięte więzadło dolnoboczne. Tu nic nie trzymało, a miała tylko czterdzieści lat. Także to jest sprawa bardzo indywidualna. Popatrzcie, tu jest pacjentka, która zgłosiła się na plastykę powiek dolnych i miałyśmy tutaj nieduże przepukliny, natomiast spore siniaki, sińce pod oczami, sińce pod oczami. I zobaczcie, jak ten kąt boczny wyglądał. Tu ta kondycja dolnej powieki była już bardzo słaba, pomimo że pani jest młodą osobą. I zobaczcie, przesłała zdjęcia po dwóch miesiącach. Ten kąt musi się tutaj wygoić. Kantopeksja zamknięta została zrobiona, bo jakbyśmy tą plastykę powiek dolnych zostawiły tutaj bez zabezpieczenia tego kąta, to to by nam tylko się pogłębiało, czyli takie starcze odwinięcie powieki w kącie bocznym by się tutaj robiło.